Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Kolejnym przypadkowym nagranym odcinku. Tutaj jadę, już w sumie noclegu szukam i przejeżdżając natrafiłem na takie cudeńko. Nie wiem, co się w środku mieści. Sprawdziłem tylko, czy jest możliwość wejścia. No i jak widać, drzwi są otwarte. No to, jeżeli drzwi są otwarte, to i my jesteśmy w środku. Tutaj już oczywiście potrzebne jest światełko. I wchodzimy na salony. No i wita nas ładny bar. Ja jeszcze chwilę muszę pojechać, także nie będę w barze nic zamawiał. Tutaj mamy łazienkę. Bardziej interesują mnie pokoje. Jak one wyglądają. A to za chwileczkę się dowiemy. Farba już odłazi. Widać, że już dość długo lokal jest opuszczony. Co tu mamy? Tu mamy łazienkę. Aha. <laughs> Jeszcze kasety magnetofonowe. Kto pamięta te czasy, kiedy na takim czymś słuchało się muzyki? Kto pamięta te czasy, niech napisze w komentarzu, co miały wspólnego takie kasety magnetofonowe i ołówek. Pewnie gimby nie znają, ale ci, którzy używali takich kaset, na pewno będą wiedzieli. Tu mamy stertę jakichś dokumentów. La Baita nazywał się ten lokal. Ha, ceny to jeszcze w lirach. <laughs> Śmiesznie wyglądają w tysiącach ceny, nie wiem, czy za pokój, czy za jakieś trunki w barze. No już od dawien dawna we Włoszech mamy, znaczy mamy, we Włoszech są euro. W sumie ja już od dawna też operuję walutą euro.
Także jak wjeżdżam czasem do kraju, w którym nie ma euro, ciężko jest mi się przestawić. Tutaj co my mamy? Zapadnięty dach. Tam mamy dwie butle od wina. No i można powiedzieć graciarnię. No i troszeczkę dokumentów. Ale co my z tych dokumentów będziemy mogli wyczytać? Najpierw przede wszystkim chciałbym się dowiedzieć, jaki to jest rok. Ale tego się nie chcą nam zdradzić. No tak, jakieś krzaczki po japońsku, ale nie piszą, który to jest rok. Także tego się nie dowiemy. Tutaj nie wiem, nie, tu szuflady były, taka komoda w bardzo, bardzo starym stylu. No i tutaj mamy także część dokumentów. A tutaj już widać ceny w euro. Patatine kosztowały 2,70, a zupa di Scorfano 14. No, to coś mi za drogo jak na euro. Obrotów firmy nie będę wam pokazywał wypisanych. No ale tu u góry to widać, że to jest wszystko. Być może na dole był tylko lokal, a u góry mieszkali właściciele. Bo jakoś tak mało tych pomieszczeń jest u góry, żeby mogły to być pokoje hotelowe. Tam stoi Urbex obóz. Czeka już na mnie, bo jak widzicie, ciemno się robi. Ja kolejny dzień jestem w trasie. No i w sumie już jest ta pora, że czekam, szukam, znaczy Szukam miejsca na nocleg, bo od rana dalej będę zwiedzał i nagrywał filmy dla Was. Tu się zatrzymałem, nie miałem tego na swojej liście. No ale jak widzicie, lokal jest mocno już zdewastowany. W sumie nawet można powiedzieć, że nie za wiele można z niego pokazać. O, tu może jakieś papiery coś nam powiedzą. Interesuje mnie rok. A rok jest 2011. Bergamo, tam latałem często samolotem. Ale to jeszcze przed tą dziwną sytuacją, kiedy można było spokojnie latać. A odkąd oni mają jakieś wymogi, żeby ktoś mógł polecieć i nie chcą zarobić, to nie latam. Mam teraz swój pojazd, który jest lepszy od samolotów. Ciekawe, jak reagują kierowcy, którzy widzą światło w opuszczonym budynku. Mam nadzieję, że nikt nie będzie dzwonił po jakieś tam służby. Tutaj fajnie wygląda ta beczka. W sumie ona funkcji żadnej nie spełnia. Jest tylko ozdobą. Ale ładnie się prezentuje. W sumie na środku sali. Nie wiem, czy można ją nazwać balowej. No tutaj widzicie jeszcze mamy taki tarasik. Po lewej stronie są skały. Ja to nigdy nie sypiam na takich parkingach przy skałach. Zawsze jest ryzyko spadania kamieni, dlatego też widzicie, tutaj jest taka siatka, która ma na celu wyhamowanie kamieni, które by spadały z góry. Ja też właśnie nigdy nie parkuję, żeby czasami mi jakiś kamyczek nie obudził. Droga dość ruchliwa, także jeżeli tu był jakiś bar, fakt, że parking nie jest duży, ale mógł pomieścić kilka aut. Przy tak ruchliwej drodze na pewno bar by na siebie zarobił. To nie wiem, co było powodem, że jednak jest opuszczony. No ale w takich miejscach mi trudno coś zgadnąć.
Mogę jedynie pokazać, co z tego zostało. Ale ogólnie, no fakt, że dach już jest dziurawy, także trzeba by było zacząć od postawienia nowego dachu. Ale myślę, że obiekt wart jest zainwestowania. Tutaj to wygląda na nie, to był bar, tak. Bo tutaj mamy tu takie podwyższenie i tutaj były lodóweczki. Tu mały, mały zlew. I na półkach pewnie stały trunki, które można było zamówić. I pewnie dania jakieś do jedzenia. Prędzej stawiałbym tutaj na jakąś jadłodajnię, a nie na knajpę. Z uwagi na to, że jest przy drodze. Chyba że tak sądzę po tym, że są tam kasety magnetofonowe, mógł on być zamknięty już bardzo, bardzo dawno temu, gdzie jeszcze były zupełnie inne czasy, gdzie przy drodze można było konsumować alkohol. Teraz to się pozmieniało w sumie w wielu krajach, które ja odwiedzam. Ani na stacjach paliw, ani w przydrożnych barach nie można albo w ogóle, albo od którejś godziny nie można już konsumować alkoholu. No w sumie jest to dobre dla bezpieczeństwa, no ogólnie bezpieczeństwa podróżnych, tych, którzy jadą i chcą po alkoholu pojechać, a także tych, którzy jadą bez alkoholu, ale są narażeni na spowodowanie wypadku przez pijących kierowców. No i tym przyjemnym, nieprzyjemnym akcentem będziemy kończyli ten odcinek. Dziękuję Wam za obejrzenie go. Jeżeli Wam się podobał, napiszcie mi to w komentarzu. I ja życząc Wam udanego weekendu i przesyłając moc pozytywnej energii, zapraszam Was na kolejny odcinek. Do zobaczenia!